Dzień dobry. Dzisiaj Mikołaj przedstawi Wam piec na żywo Tilgner. Jak się dba, tak się ma. Co zostało zmodyfikowane? Otóż to. Kocioł został docieplony do samego spodu, jak widać na zdjęciu, na filmie. Łącznie został podłożony styropian trzy milimetry, trzy, <clears throat> po to tylko, żeby oddzielić podłogę od tego. Następna modyfikacja, jaka przebiegła, to jest założenie dosuszacza. Dosuszacz zasobnika został założony w drugim sezonie. Aby uwzględnić, kocioł w tej chwili jest w pracy. Otwieramy, wyczystka górna. Jak widać, wezmę może. Pokażę jeszcze raz dosuszanie. <clears throat> Następnie pokażę wymiennik. To jest cały wymiennik. Zamykamy. Otwieramy. Tak, tu jest ruszt awaryjny. Tak pali się na ruszcie awaryjnym. Otwieramy. Następnie zaraz dolne drzwiczki. Ale jak mówię, tak zostało docieplone resztę. W tej chwili kotły są docieplane już zupełnie. Kocioł jest w pracy, więc możemy sobie porównać całość. Ostatnio założony nowy deflektor celem zwiększenia pozostałości pyłu na samym dnie i spadania ich do zasobnika. Oprócz tego przesunięcia się żaru na środek palnika, a w dodatku, co zaowocowało tym, iż kocioł jest czystszy, bardziej spaliny są rozpraszane, temperatura spalni spadła i oczywiście sprawność kotła się powiększyła. Żeby nie było, dla kolegi Werba nagrywam ten film celem zobaczenia, jak pali się w fazie pracy i żeby nie było, że jest to jakiś pudrowany kocioł. Oczywiście skwarki popiołowe Wel Werb są jak najbardziej na miejscu, bo to Werb Chciał, żeby mu to było dane. Tak pali właśnie Ekoenergia przy nowym parasolkowym yy, deflektorze. Jak widać, sadza, yy, popiół to nie jest sadza, bo to nie jest sadza, to jest pył. Pył na kotle, normalna rzecz. Czyszczony raz na dwa tygodnie. W tej chwili po tygodniu pracy. Jak widać, palnik pracuje elegancko. Jeszcze raz weźmiemy, otworzymy ruszt awaryjny. Zobaczymy, jak pracuje kocioł. Wcześniej były tu cegły. W tej chwili jest, jak widać, pył. I to wszystko. Otworzymy jeszcze wymiennik. Jeszcze raz. Proszę, przyświecimy lampką. Tyle pyłu jest na wymienniku, nic więcej. Dosuszanie kotła oczywiście pomaga. W zasobniku jest mniej. Oczywiście standardowo zasobnik wysmarowany olejem przepracowanym i dosuszany groszek w podajniku. Oczywiście nie unikniemy rdzy, bo po drugim sezonie zaczęła się ona pojawiać. Nie było wtedy dosuszacza. W tej chwili jest dosuszacz, wszystko jest suche i oczywiście po każdym sezonie jest to konserwowane olejem przepracowanym. Panie kolego Welwer, proszę bardzo, otwieram znowu podajnik. Tak pali się Ekoenergia z nowym deflektorem, który pan uważał za niepotrzebny, bo można to spalić jakoś lepiej, super inaczej. Proszę zobaczyć, jak ładnie pali ten palnik. I nie gadałem głupot, że zupełnie ustabilizowała się praca pieca.